Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowe zap- zapowiedzi Egmont na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Łącznie dwadzieścia pięć komiksów. Ym, zacznijmy od Lepsi wrogowie Spidermana, napisana przez Nicka Spencera i Steve'a Liebera. Po autorach wnioskuję, że będzie powiązana z serią Amazing Spider-Man z Marvel Fresh. Następnym komiksem, który też jest y, o, powiązany z Spider-Manem, bo jest o Spider-Manie, jest y, Amazing Spider-Man z Epic Collection. Do tej pory nie zbierałem Epic Collection tego, ale może kupię, ale pe-, pewnie pierw będę nadrabiał pozostałe tomy. Później mamy dru-, y, drugi tom Doctor Strange z Marvel Fresh. Pierwszego tomu nie czytałem, ale na pewno kupię, bo mam to w planach. Następnym będzie Punisher i nigdy nie czytałem komiksów z Punisherem. Może y, zmienię to, ale to tyle jak chodzi o Marvel. Zaczynając od D C, to mamy tych Detective Collection, Detective, Detective Comics y, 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 sto dwadzieścia jeden, y, y, Death Metal i Dom Oszeptów i celowo mało o nim wiem, żeby mieć niespodziankę. I, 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 i klasyk, jakim jest Sandman. I na pewno ten komiks kupię z ciekawości. A później mamy e, Supergirl, jak być super. Ten chyba najmniej mnie obchodzi, jak chodzi o D C. A później mamy jeszcze inny komiks, który na pewno nie kupię. To będzie Star Wars Zemsta Sithów, czyli, czyli adaptacja filmowa trzeciego epizodu. Ja lubię trzeci epizod, ale jak mam kupić komiks, który jest jedną, jed-, jedną do jednego kalką filmu, to wolę nie kupować. Później mamy Giganci. To jest w ogóle jakiś komiks dla dzieci. Mamy też coś z Disneya, Czarodzieje i ich dzieje. Ja jakoś już nie kupuję kacz-, tych gigantów, więc tego komiksu raczej też nie kupię. Później mamy Odyseję i pewnie z ciekawości za to, że lubię mitologię grecką, pewnie kupię. Później mamy y, Sami nożo z... Czekaj, jak to się czyta? Z nożownik z Wotley. Dobra, jak to się czyta, to na pewno tego nie kupię. Kejko i Kokosz też nie kupię, bo w sumie mam te komiksy, tylko jako tomy, takie pojedyncze tomy, więc mimo że wiem, że to jest świetne wydanie, to raczej nie kupię, no pod jednym warunkiem, jak sprzedam pod tamte komiksy. Później mamy Delisy, Delisję i ten też raczej nie kupię. Emma i Violetta też, bo jakoś mnie to nie obchodzi. Bardziej taki dla dziewczyn. Yy, mamy tutaj też Stary Cybuch i jebana, jebana pończuszka.